Cześć, dzisiaj taki spontaniczny film, którego w ogóle nie planowałam jeszcze teraz. Miałam zająć się czymś innym, ale ten temat chodzi mi po głowie i muszę go poruszyć, bo się uduszę, jak nie poruszę. Dokładnie chodzi o Hua Hin. Hua Hin to jest miasto nad Zatoką Tajlandzką. Bardzo lubiane przez Tajów, często wybierane przez rodziny z dziećmi do życia i bardzo lubiane. I ja też z perspektywy życia tutaj przez ponad 2,5 roku mogę powiedzieć, że to jest bardzo takie prorodzinne miasto do życia w Tajlandii, jeśli można to tak nazwać. Jedno z przyjemniejszych miejsc z różnych powodów. I czasem nie mogę czytać takich dziwnych opinii o Hua Hin, że to jest miasto, w którym totalnie nic nie ma, które należy omijać. I nie wiem, z czego one wynikają, czy z niewiedzy, czy z jakiegoś poziomu, no nie chcę nikogo obrażać. Podejrzewam, że to wynika z jakiejś niewiedzy albo z jakichś dziwnych oczekiwań, których no to miasto nie spełnia, tak? Jeżeli ktoś oczekuje, że tu będzie jak na wyspach, to się rozczaruje. Jeśli ktoś oczekuje, że Hua Hin będzie jak Bangkok, no to też się rozczaruje. No dobra, to ja najpierw opowiem, dlaczego tak tu nam się dobrze żyje. Wspomniałam, my tu mieszkamy 2,5 roku, z czego pierwszy rok mieszkaliśmy dalej od Hua Hin, tak na samym południu, w miejscowości Paknam Pran, tuż pod lasem, Pranburi Forest Park i mieliśmy tam przecudowne widoki. W ogóle mieszkaliśmy w takiej bardzo fajnej willi. Kto mnie obserwował na Instagramie, ten pewnie jeszcze pamięta pawie na naszym osiedlu i makaki niedźwiedzie, które nas często odwiedzały. Przeprowadziliśmy bliżej miasta, żeby było bliżej do szkoły, ale też potrzebowaliśmy większego mieszkania, żeby było wygodniej pracować z domu. I zamieszkaliśmy już w Hua Hin, w dzielnicy Nong Khae. A przed Hua Hin mieszkaliśmy w Bangkoku 3,5 roku i tam też się nam dobrze żyło, chociaż zupełnie inaczej. To, co my doceniamy w Hua Hin, to jest po pierwsze to wszystko, co daje miasto, całkiem dobrze rozwinięte miasto z tą cudowną naturą, która je otacza. Tak jest właśnie Hua Hin. Hua Hin leży nad samym morzem. I pierwsza myśl, jaka mi przychodzi o tym mieście, to są plaże, tak? Że to miasto leży nad samą plażą, taką długą, szeroką, piaszczystą, a dokładnie to nad kilkoma, bo to całe wybrzeże plaż jest przeróżnych. I to jest właśnie piękne, że można tu mieszkać i w każdej chwili wyskoczyć na plażę.
Oczywiście tym plażom się zarzuca, że nie są takie rajskie jak na wyspach. No faktycznie nie są takie rajskie, chociaż też są urocze. Mam swoje jakieś ulubione miejsca w Hua Hin. Natomiast jak na wybrzeże, jak na tajskie wybrzeże, to plaże w Hua Hin są bardzo ładne. Powiedziałam, że Hua Hin jest całkiem nieźle rozwinięte. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że są tutaj szkoły. Są szkoły, jest szkoła międzynarodowa, taka z prawdziwego zdarzenia. Jest szkoła brytyjska, też bardzo dobra. I są też szkoły, które mają programy dwujęzyczne. Jeżeli ktoś tutaj się osiedla z dziećmi, to na pewno będzie miał wybór, gdzie posłać swoje dzieci. Są też przedszkola, jakieś takie klubiki dla dzieci. Wiadomo, że ten wybór szkół Hua Hin nie jest tak duży jak chociażby w Bangkoku. Nie ma nawet z czym konkurować, ale jest w czym wybrać. Też cenowo wygląda to dużo korzystniej, naprawdę. Jest taniej. Ogólnie życie w Hua Hin jest sporo tańsze niż w Bangkoku. O cenach jeszcze może coś opowiem za chwilę. Ale póki jeszcze chcę kontynuować wątek, co jeszcze ja tu doceniam, żyjąc z takich praktycznych rzeczy. Na pewno dostęp do opieki medycznej. W Hua Hin są 3 szpitale, z czego my akurat korzystamy z wizyt w szpitalu Bangkok Hospital.
Why is there a robot there and here? Why?
W ogóle z opieki medycznej w Tajlandii jesteśmy zadowoleni, chociaż oczywiście trzeba pamiętać, że to jest płatna opieka medyczna i należy mieć ubezpieczenie, jeżeli chce się spać spokojnie. Czyli co już mamy? Już mamy edukację, opiekę medyczną, taką usługi, handel, to wszystko tutaj jest. Jest też rozrywka, mamy aż 2 kina, odbywają się też co jakiś czas jakieś występy, festiwale. W Hua Hin się świętuje tak hucznie, oczywiście Songkran, czyli tajski Nowy Rok, Loi Krathong oraz też Nowy Rok.
A patrz, a tam pani. O!
Wszystko jest, tak? Czyli markety, nocne markety, weekendowe markety, nie brakuje niczego. Ta baza akurat taka handlowa, usługowa jest naprawdę rozwinięta. Odwiedziłam wiele tajskich miast, miasteczek i wiosek oraz wysp i muszę powiedzieć, że Hua Hin jest jednym z bardziej poukładanych miast, co chodzi o taką estetykę. Kolejny punkt, który muszę wymienić, to jest takie poczucie bezpieczeństwa. Tutaj żyje się jakoś tak naprawdę na luzie, bardzo spokojnie i my się czujemy bardzo bezpiecznie, na tyle, że trzymamy tutaj na przykład na tarsie bardzo dużo różnych takich rzeczy. Nic nie zginie. Nic. Ja też lubię Hua Hin za jego mieszkańców. Mam wrażenie, że tutaj ludzie są jeszcze bardziej sympatyczni i mili oraz bardziej otwarci na obcokrajowców. Oczywiście ciężko się zaprzyjaźnić z Tajem, ale jest dużo przyjemniej. Łatwiej o small talk. Co jeszcze my tu mamy? No oczywiście mamy mnóstwo atrakcji. Jak już powiedziałam, taką główną zaletą Hua Hin jest dostęp do tej natury na wyciągnięcie ręki. A z tej natury to oczywiście plaże, różne lasy, przepiękne parki narodowe zamieszkane przez dziką zwierzynę, pola ananasów. Naprawdę tak w zasięgu do godziny półtorej można pojechać nad rzekę, nad jezioro, do dżungli, na wodospad. No co się tylko chce. To jest tutaj.
Oh, look at the fish. Mama, fish. Come, fish.
Rodziny z dziećmi na pewno będą zainteresowane tym, że w Hua Hin jest bardzo dużo różnych zajęć dla dzieci i takich miejsc, w których one mogą spędzać czas, jak na przykład jakieś szkółki surfowania, szkoła jazdy konnej, skatepark zupełnie darmowy, dwa parki wodne, do tego dużo różnych takich kafejek nastawionych na dzieci, zamknięty plac zabaw Market Village, różne parki rozrywki. My akurat nie odwiedzamy takich typowych parków rozrywki, bo wolimy trochę taką rozrywkę w naturze, ale na przykład parki wodne bardzo lubimy i bardzo polecam.
Są takie zajęcia dla dzieci edukacyjne. Te zajęcia bardzo polecam, bo one rozwijają zarówno tak kreatywnie, można poduczyć się angielskiego, znaczy dzieci mogą się poduczyć na nich angielskiego, ale one też stawiają trochę na rozwój fizyczny. Jest też szkoła pływania dla dzieci, kino, nawet dwa kina. No, nie brakuje tu atrakcji, naprawdę. Żeby nie było wyłącznie zbyt słodko, to jeszcze powiem, że moim zdaniem takim minusem życia tutaj jest to, że bez swojego pojazdu jest trochę ciężko. My od razu po przeprowadzce stwierdziliśmy, że bez samochodu to po prostu nie ma co tutaj mieszkać z trójką dzieci. Dlatego jeśli ktoś myśli o życiu tutaj, to raczej, o ile nie będzie mieszkał gdzieś na trasie tych busików kursujących po mieście, to powinien mieć swój własny pojazd. Co jeszcze? Lotnisko. My tutaj mamy kolej, tak? Jest kolej łącząca Bangkok z Malezją. Można stąd dojechać do Malezji. Natomiast mamy też lotnisko, ale lotnisko <laughs> póki co obsługuje w tej chwili tylko jedno miejsce w Tajlandii. Jest to Chiang Mai, co już jest fajne, tak? Ale nie ma na razie połączeń żadnych międzynarodowych. I to jest ten minus, że jeśli chce się gdzieś polecieć, to trzeba najpierw pojechać do Bangkoku, ewentualnie no po prostu trzeba przejechać te kilka godzin, tak ponad 6, żeby dojechać gdzieś tam na południe i dojechać na przykład do wysp. Do Chumphon chyba jechaliśmy 5 godzin, żeby popłynąć na wyspę Koh Tao. Jeszcze powiedzieć o cenach. Ogólnie koszt życia w Hua Hin nam zmalał w porównaniu do Bangkoku. Ja to nawet gdzieś mam sobie zapisane w Excelu, ale teraz nie mam go przed oczami, że naprawdę od kiedy mieszkamy w Hua Hin, odkładamy więcej. Chociażby wynajem willi, dużej willi z basenem w standardzie zachodnim, to są naprawdę niewielkie pieniądze. Za dużą willę w fajnym standardzie z basenem, z garażem, z obsługą ogrodnika i właśnie kogoś, kto będzie czyścił basen. Od 25 tysięcy tak do 40 to naprawdę to jest tanio. Oczywiście można i drożej, można więcej. No dobra, chyba opowiedziałam już wszystko, co chciałam. Jeżeli o czymś zapomniałam, to może jeszcze sobie dogram któregoś dnia. Można też mi zadawać pytania, bo naprawdę tutaj się nam fajnie żyło, tak dobrze, po prostu dobrze.